Znamy już drużyny, które awansowały do drugiej rundy pucharowych zmagań. Jak zwykle w pucharach nie brakowało emocji i niespodziewanych rozstrzygnięć, które często zapadały dopiero po seriach rzutów karnych. Na placu boju pozostało siedemnaście drużyn, które utworzą osiem par w drugiej rundzie Pucharu Ligi. Nieparzysta liczba zespołów sprawiła, iż jedna z ekip otrzymała wolny los. Szczęście uśmiechnęło się w taki sposób do zespołu Empower. Beniaminek pierwszej ligi prezentuje ostatnio wysoką formę. W tym tygodniu ekipa Empower odebrała punkty wicemistrzowi ligi zespołowi E P I. Bardzo ciekawe spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego. Zespół Empower miał sporo okazji do strzelania zwycięskiej bramki, ale też sporo szczęścia, bo faworyzowany rywal w drugiej połowie nie wykorzystał rzutu karnego. W innych spotkaniach pierwszej ligi zwycięstwa odniosły zespoły F C Nakau, Arkany, Mateko Huby i Breslauer Sport Club. Zacięta i ciekawa rywalizacja trwa także na drugoligowych boiskach. W ciekawszych spotkaniach ostatniego tygodnia zespół Volvo C zremisował z A C Pajace trzy do trzech, Nieobliczalni przegrali z Beatka Team jeden do trzech, a drugi zespół Śródmieścia wygrał z F C Oranie cztery do jednego. Przypominamy, że wszystkie mecze piłkarskiej Ligi Amatorów Spartan Cup rozgrywane są niezmiennie na boisku przy ulicy Krajewskiego.